Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z gry, w sensie z Robloxa. Gra to Bee Swarm Simulator. Kiedyś tam wleciały jakieś pojedyncze odcineczki. Ja sobie teraz zacząłem grać trochę więcej. Jak widzicie, mam już trochę tego, mam trochę pieniążków. Jestem jakoś w miarę rozwinięty. <clears throat> Przepraszam was, że nie było filmów, ale... Ojejku, już w przyszłym tygodniu zaczynamy z live'ami i już w sumie wracam do nagrywania, więc we wtorek przyszły pierwszy live'ik będzie. Znaczy w sensie nie mój pierwszy, ale najbliższy live'ik. Czekajcie, w ogóle sobie, o, żebyście widzieli cały ekran mój. Nie wiem, co oni piszą na tym czacie. Nie zwracam na to uwagi. Dobra. Dajcie, dajcie. Łe. Dobra. W sumie teraz za chwilę wam pokażę, na co zbieram teraz. Czekajcie, zbiorę sobie tę kulkę. Dobra. No bierz to. Okej. To sobie zbierzemy. Dobra, tutaj wilkołak będzie, w sensie idę się schować. Dobra. Niech moje pszczółki go zabiją, tak to jakby. Dobra. Dobra, już poszło. Zaraz sobie pójdziemy jeszcze tutaj. Będzie live z tej gry. A, czy tu się po... Dobra. Są tutaj takie mortisy, dwa, które nawet biją mocno. A moje pszczółki poszły spać po wilkołaku i w sumie nie ma kto walczyć. I jest mały problem, bo nie ma kto ich zabić. Nie wyjdę stąd. Będę... Ła. Dajcie pszczółki. Dobra, przylatujcie pszczółki i walczcie. Na czat nie zwracajcie uwagi, bo to... No nie, no zginę za chwilę.
No dawać, jeszcze 55 ma. Oła, oła. Au. Dobra. Dobra, idziemy teraz jeszcze na skorupiaki. Skorupiony. Spadochron sobie kupiłem za 500 tysięcy. A dobra, tu ktoś będzie, to zabierze moje te trochę. No dawajcie, to szybko pójdzie będzie. Dobra. Dobra. Idę teraz w sumie... No nie! Chciałem to, dobra. Idę teraz na dziesiątkę, pokazać wam w sumie, co mam kupione i... Brawl Stars będzie niedługo. Mało się strasznie odzywam na filmach. A staram się być w miarę skupiony na grze. Dobra. Łe. Za chwilę wam pokażę, na co teraz zbieram. I w sumie za chwilę, nie, następny odcinek to może będzie poradnik. Pokażę wam teraz, na co zbieram, bo tak. To miałem kupione, to miałem kupione. Kupiłem sobie tą beczkę za 650. Mam spadochron za 500k. Miałem łopatkę kupioną, miałem to kupione. Mam magnes teraz i miałem jeszcze te nożyczki. Ale te nożyczki kosztują 850, a są 10 razy gorsze od tego. I zbieram teraz na tą pałkę taką jakby za 1 500 000. Poza tym tak, mam tutaj kask, który zmniejsza obrażenia, mam jakieś buciki i tutaj też. Mam 15 pszczółek, równe 15. O, 900, dobra. No, za chwilę wam polecę, pokażę. O, ja mam tutaj. O. Więc no, to taki pierwszy odcineczek trochę krótszy. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, pa pa.